Czasami ludzie pytają mnie, proszę księdza, jak można interpretować jakieś obrazy, jakieś słowa, które są słowami, wydaje mi się, poznania, czy może nawet jakieś elementy snu. Jak, jak można rozpoznać, że Pan Bóg poprzez nie przychodzi? No to dzisiaj mamy opis wody wypływającej ze świątyni. Ta, ten obraz został skonstruowany w takim widzeniu danym prorokowi. I oto w tym obrazie dominującym, naczelnym elementem jest to, że człowiek odczuwa obecność Pana Boga. Tam był ktoś, kto prowadził tego proroka w czasie tego widzenia, prowadził go i pokazywał mu wielką wartość wody żywej wypływającej ze świątyni. Wody żywej, która powoduje, że na zewnątrz, naokoło rodzi się życie. No i właśnie, jeżeli chcemy zobaczyć, który, który z tych pierwszych trzech elementów, o których wspomniałem, jest prawdziwy, to po pierwsze musimy odczuwać pełen pokój wewnętrzny, taką obecność Pana Boga poprzez ten obraz. Pan Bóg przychodzi zawsze z orędziem miłości, ze swoim błogosławieństwem i zawsze pokazuje skutki działania tego błogosławieństwa w naszym życiu. Jeżeli to przyłożymy do, do naszych, do naszych obrazów, to przyło-, ten, ten format przyłożymy do naszych słów poznania, przyłożymy do też nawet jakichś elementów snu, chociaż to jest najbardziej niepewny, niepewne źródło jakby intuicji Bożej, to wtedy zobaczymy, że, że jeżeli tak jest, to znaczy, że Pan Bóg chce mi coś przez to powiedzieć.